Witam serdecznie, szybka akcja. Przygotowałem moim pszczołom frykasy, tak. Tak, dostały prawie po kilogramie cukru, już tam więcej nie miałem, to podzieliłem. Tak, 3 kilo cukru i tak nawet miałem ten sok z kapusty i trochę wody dałem, tak, że on się mocno tutaj tak. Ale no wkładałem tych kijów, to one się nie potopią, a tyle co tu jest wody, to one zwyczajnie one to opanują, tak? One to opanują, trzeba im to powkładać tu. Tak, ja im tutaj to powkładam. One jak zwęszą to, słuchajcie, to będzie pięknie. Tak, ten cukier u siebie na chacie. I one zaczną to sobie wybierać, tak? I na tych ramkach już nie będzie taka nędza. Tak? One teraz zwyczajnie, ja widzę, że jak nie ma, tak, że one nie, no ja nie widzę tego, ja tego nie czuję, słuchajcie, żeby te pszczoły mogły tutaj nazbierać. Więc zwyczajnie ja tu nie dzikuję z tym, że one zrobią nie wiadomo co. Tak? One teraz, jak już tak mają zamiar, to niech się tym czerwiem zajmują i będzie spoko, bo widzę, że to wychodzi. Więc jeśli te tak wychodzą, to te kolejne rodzinki, które tam gdzieś mamy, też powinny nam w miarę tak wychodzić. Tak? Teraz ta pszczoła się zacznie teraz tu wygryzać już. Więc ta rodzinka zwyczajnie dojdzie do jakiejś tam mocy swojej. I już będzie budowała plasterki, więc trzeba będzie tu przyjść na przykład w połowie tygodnia, uważam, i zobaczyć, ile jest tej pszczoły. Jak grubo obsiada, to można dać tutaj po ramce do robienia, tak? W tym momencie to, co my teraz zrobiliśmy, to ja jeszcze im tutaj oczywiście przytknę wylotki. Tak? Ja widzę, że te pszczoły się też bronią. One są mądre pszczoły, ale o, przezorny na złodziejstwo trzeba być, widzę. Tak, nie można pozwolić na kradziejstwa, bo nam po prostu te rodziny się zniszczą. Mogą się nam zniszczyć, tak? Tyle już mają tu czasu, to jakoś tam funkcjonuje. Widać, że one działają, to zwyczajnie nie chcemy zrobić takiego im bublu, że damy im takie warunki, że nam coś nie wyjdzie, tak? O, tu zmniejszymy wylotek na maksa. Tak, żeby miały taki palec i to jest koniec. Tak, wszystko ładnie widać. Zrobiliśmy te wyloteczki tak na palca. No i niech sobie radzą. Mi się one podobają. Wydaje mi się, że ten czerw jest całkiem spoko. Jeśli chodzi o ten pierwszy po matce. Później będziemy, jak ta pszczoła młoda się trochę powygryza, to później będzie lepszy ten czerw, tak? Wiadomo. Bo ta młoda pszczoła będzie miała większy potencjał na robienie tego czerwiu, tak? Wiadomo, młoda pszczoła jest od tego, że wychowuje czerw, więc jeśli ta pszczoła się wygryzie, tam tego czerwiu się zaraz pojawi dużo więcej. Zaraz będziemy tutaj podkładać rameczki i będzie super. Rodzinki będą nam się rozwijać. Jeśli będzie wszystko w porządku, to dla tych tutaj będę właśnie szukał nowych domów. I to by było to wszystko i życzę